Siemanko widzowie, lecimy sobie do K F C. Podobno są nowe frytki. Nie takie kapcie jak zawsze, bo jak dla mnie w K F C to e, frytki były najgorsze ze wszystkich fast foodowni. Mac generalnie wygrywa, ale w Niemczech właśnie są nowe frytki. Jadę kupić na wynos i sprawdzimy je w domu, w moim tymczasowym studio testowym. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że fryteczki poprawili, bo bycie na szarym końcu jest słabe, nawet we frytkach. Generalnie po K F C nie mam tak jak wszyscy, że sram i mam bliskie spotkania z toaletą co jakiś czas w wersji luźnej, ale lubię K F C zjeść od czasu do czasu, nie jest to mój ulubiony fast food, no ale frytki to muszą być dobre, nie takie kapcie, miękkie, byle jakie. Nic, zobaczymy. Widzimy się pod K F C. Wjeżdżamy pod K F C w Düsseldorfie przy autostradzie A czterdzieści sześć. Powiem wam szczerze, że tutaj jeszcze nie byłem. Dobra, zamawiamy ze sobą. Dobra, żarcie zamówiliśmy. Fryteczki kosztują tak, z bekonem pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, z samym serem tak tyle samo i same frytki z ketchupem cztery czterdzieści dziewięć. Duże. Zobaczymy na miejscu, jak to wygląda. Dankeschön, ciao. Dobra, mamy. Czekaliśmy dwanaście minut, kurwa, na trzy paczki frytek i jedną bułkę. Gdzie, kurwa, w yy, śmiesznym, to jest zamówienie, w śmiesznym K F C W ogóle nie było ludzi. Byłem ja, jeden gościu i który dostał przede mną w ogóle. Widziałem, że zamówił przede mną, po, po mnie i został przede mną. To było raz. Yy, a kolejną rzeczą jest to, że cały czas Lieferando dostawało przede mną, nie? Trzecia pięćdziesiąt cztery zamówiłem, dostałem szesnasta. No to dziesięć minut, kłamałem was. dziesięć minut dokładnie, bo minutę temu dostałem zamówienie. Jedziemy do domku i rozbierzemy na czynniki pierwsze te fryteczki. Ile ważą? Zobaczymy, zobaczymy jakie są dobre. Porównamy sobie do cen i zobaczymy, czy są lepsze niż te zwykłe były. Teraz już nie można ich zamówić w Niemczech, tych zwykłych, więc nie porównam bezpośrednio, ale każdy wie, jakie to były kapcie w K F C te frytki. Dosłownie kapcie, najgorsze możliwych. Ja ich akurat nie lubiłem. Może ktoś lubi, nie chcę nikogo tam na nikim presji wy, wy, wywierać, czy cokolwiek. Widzimy się zaraz w domu na otwarciu fryteczek z paczuszki. Siemanko, jesteśmy już w domu, w studio tymczasowym. Mamy tu tak jedne fryteczki, drugie fryteczki i trzecie. Czekajcie, pozbieram. Duże fryteczki. Tu wstawię. Zaraz to zważymy. Daj nam jeszcze widelca i keczupa. Jednego Heinz. Widelce plastiki. Dobra. Mamy wagę. Już ją ważymy. Włączę ją tylko. A więc tak, zwykłe frytki za cztery trzydzieści dziewięć. Duże. Tak wyglądają. Są zupełnie inne, jak wyglądały tamte. Są w ogóle jakby z ziemniaka, który nie jest obrany. Zobaczcie. Nie wiem, czy to będzie widać. Porcja to są duże, zamawiane jako duże i osobno, bez żadnego menu, żadnego boksa, nic. Po prostu duże frytki z K F C. Tu jest naklejeczka i ważą tak. Czekajcie, tutaj jest nie ta. Gramy damy. Zobaczcie, żeby nie było. Zero.
sto pięćdziesiąt pięć gram. Duże frytki. Tu mamy teraz tak. Frytki z samym serem. W ogóle zobaczcie, jak to jest na odpierdol zrobione. <coughs> Widzicie? Plaster sera cheddar jebnięty na frytki, żeby się rozpuściło. pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale porcja jest dwieście trzydzieści trzy gramy. Potem kubeczek odliczę, bo ta folijka tutaj nic nie waży. Jak zjem albo przesypię, czyli dwieście trzydzieści dwa gramy, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć z samym serem. Teraz tak. Tu mamy następne. To powinno być z boczkiem i z serem. Co tu się odjebało? Ser jest boczek. Jak dla mnie to w ogóle jest jeszcze cebula. Taka, wiecie, yy, prażona z paczki. Boczek jest tam gdzieś. Tu widać. To też jest pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, taka sama cena jak tego i tego. Porównamy. Czekajcie. Tak, tak. Tak to wygląda. To waży dwieście pięćdziesiąt. Niecałe, dwieście czterdzieści dziewięć z boczkiem. Jest wytarowane? Wytarowane. Jeszcze raz. dwieście czterdzieści dziewięć z serem. dwieście trzydzieści trzy same sto pięćdziesiąt pięć gram. Za euro mniej. Czyli opłaca się to i to bardziej. Teraz próbujemy. Już odstawię. Weźmiemy ich tam magiczny widelczyk. Yy, próbujemy najpierw z serem. W ogóle spróbuję najpierw samych frytek, o może tak. Bo to są frytki inne niż były. Zobaczcie. Teraz Wam powiem tak. To jest taka robota. Te frytki smakują tak, jakbym wziął nóż ziemniaka, pokroił i wrzucił sobie na olej w domu. Zajebiste. Jest niebo a ziemia, a tamte to są dobre frytki domowe. Jest duża zmiana na plus. To zrobili robotę. Będzie im to schodzić. Jak się ludzie o tym dowiedzą. W Polsce jeszcze co prawda tego nie ma, ale myślę, że to jest kwestia czasu. Zobaczcie. Normalnie ziemniak pocięty.
Upieczony. Bardzo dobre. Odstawiamy. Samym serem. Co prawda irytuje mnie trochę to, że tego sera tu jest tak mało. Jak dla mnie to jest po prostu plaster sera. To się nawet nie ciągnie, zobaczcie. Zobaczcie. Frytki z serem. Plaster sera na górze, nic więcej. Cheddar. To nie ma żadnej rewelacji. Frytki są dobre jak tam. Są identyczne. Ale jest ten plaster sera. Albo to jest sos serowy. Chociaż nie wiem, wygląda jak topiony ser z... Yy, no taki plasterek sera z folijki, nie wiem, czy to Hochland, czy jakiejś tam innej firmy, brytyjskiej najczęściej w markecie. Jak to dobrze pomieszacie, to nawet się dobrze... Patrzcie to, jak wymiesza, to się robi taki glut. O. Nadaje to trochę smaku, ale jak dla mnie za mało tego. Ostatnia pozycja. Boczuś i ser. I cebula, której w sumie nie było napisane nawet. Jeszcze zaraz sprawdzę w internecie. No ale jakby tu jest cebula, zobaczcie. Taka, wiecie, cebula prażona, taka z paczki, co można kupić w markecie. Widzicie? Jest boczek, cebula. Boczek jest w ogóle bokiem gdzieś wsypany. O, to wam pokażę. Boczuś. Jak to dobrze zamieszasz, to jeszcze pół biedy, ale sera tak samo jak napłakał, jak tam. Próbujemy. Mam dwie wiadomości. Jedną dobrą, jedną złą. Jest to dobre, naprawdę, ale tą złą wiadomością jest to, że te frytki dzięki temu, że wyglądają tak, czyli są obsypane tą prażoną cebulą, smakują tylko tą cebulą. Serio. Tego boczku to prawie nie czuć. Gdzieś tam jakiś w tyle bardzo mocno smak, ale cebula bierze pierwszy rząd i trzyma wszystko z przodu. Bierzesz frytkę, nie czujesz frytki, czujesz cebulę. Dobry patent, ale K F C mniej tej cebuli. Albo w ogóle.
Ogólnie oceniam, nie będę tego używał, bo to jest zwykły Heinz. Z racji tego, że to za cztery pięćdziesiąt prawie euro się nie opłaca, bo jest tylko sto pięćdziesiąt gram. Tu dokładacie euro i macie dwieście trzydzieści albo dwieście pięćdziesiąt, czyli praktycznie takie osiemdziesiąt procent więcej za euro i macie więcej smaku. Aczkolwiek jeżeli oczekujecie od tego, że będzie smakowało boczkiem, to możecie się zdziwić, bo to jest tylko i wyłącznie prażona cebula. Jest to dobre, ale to powinno być napisane, że to jest z prażoną cebulą. Albo powinna być trzecia opcja. Frytki z serem są spoko, naprawdę. Za mało tego sera, ale jest dobre ogólnie. Muszę bardzo pochwalić K F C za ten chwyt marketingowy, że te frytki wyglądają tak jakby bez ziemniaka, bo one są z ziemniaka raczej. Nie jest nic kombinowane, bo ziemniaki mają skórkę, to jest raz. Dwa, że mają, o, centki, jak prawdziwe ziemniaki. Naprawdę tego tu nie powinno być, ale to wskazuje na to, że to jest prawdziwy ziemniak, a nie jakiś tam klejony z mąki, czy tam z jakiejś masy ziemniaczanej. Proszę bardzo. Bardzo dobrze K F C. Dzięki za test. Mam nadzieję, że w Polsce też będziecie mieli niedługo te frytki, bo to dużo zmienia w stosunku do K F C. Ja jestem bardzo zadowolony. Albo jedźcie na zachodnią granicę i spróbujcie sobie sami. Polecam. Trzymamy się. Subskrypcja, dzwoneczek. Widzimy się w następnym teście filmie. Bye.